Cześć, witam Was serdecznie. Chciałoby się powiedzieć coraz bliżej święta, więc czas już na świąteczne dekoracje. Dzisiaj tegoroczny pierwszy film z serii z Bożego Narodzenia. Będzie ich na pewno więcej, obiecuję. Ale dzisiaj zaczniemy czymś, co Wam się naprawdę spodobało. Bardzo chwalicie i bardzo dużo pisaliście o tym filmie, w którym wykorzystałem hortensje z ogrodu, suszone hortensje z ogrodu, dlatego postanowiłem zrobić z nich również użytek, jeśli chodzi o Boże Narodzenie. Dziś przedstawię Wam taki boho wianek na Boże Narodzenie z użyciem hortensji i innych ciekawych rzeczy. Zapraszam, ale zanim zaczniemy oglądać, koniecznie subskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczek, dajcie kciuka i udostępniajcie ten film wszędzie, gdzie się tylko da. Przygotowałem taki zestawik do zrobienia wianka w takim stylu boho. Jak wspomniałem, mamy tutaj suszoną hortensję ode mnie z ogrodu. Mamy palmę kejur, tą, którą widzieliście na pewno w poprzednim filmie, ale zobaczcie, jaka ona jest super. Ma taki charakter już bardzo stricte naturalny boho. Mam również jedną z moich ulubionych roślin, a przez niektórych nielubianą, ale ja ją akurat bardzo lubię. Jest to Limonium statica. Zobaczcie, jak super będzie tutaj wyglądać. Mam też troszeczkę żywych, takich ciętych roślin. Tu mamy ileks, który no, oczywiście zaschnie, ale można go później podmienić albo w takiej suszonej wersji może zdobić dalej naszą dekorację. No i takie stricte dodatki bożonarodzeniowe. Na samym początku oczywiście musimy mieć jakąś bazę do zrobienia tego wianka. Ja tutaj mam taką obręcz owiniętą taśmą florystyczną. Obręcz jest, uwaga, ani metalowa, ani plastikowa, jest po prostu z wiórów drewnianych, więc jest mega ekologiczna również. Do tego oczywiście muszę mieć coś, czym będę mocował moje elementy, czyli mam drut i mam klej na gorąco. Ale zacznę od tego, żeby tak dość niedbale bym powiedział, umieścić tą palmę kejur wokół naszego wianka. I zobaczcie, ja ją generalnie tak układam od niechcenia. Oczywiście muszę ją gdzieś tutaj przymocować, ale mam ją tutaj troszeczkę tu wystaje, troszeczkę tutaj mniej wystaje, tu będzie jeszcze kolejna i kolejna. Na tą chwilę mam ją w ten sposób i będę ją drutem tutaj przymocowywał. W jednym miejscu dam ten drut, żeby go było jak najmniej.
Wciągam go drutem. Oczywiście drut od razu dobrze jest wyciąć. Jeśli nie chcecie używać drutu, możecie użyć innego materiału do mocowania, chociażby naturalnego jutowego sznurka. Tutaj wykorzystam ten suchy element z palmy. Również go tutaj przymocuję. Dobrze jest od razu odcinać wszystkie elementy, żeby później nam nie zostawały, bo zapomnimy i będą źle wyglądać. Do tego potrzebuję oczywiście jeszcze więcej tych palm, więc już tutaj szukam takie, które są najbardziej elastyczne, które mi się super powyginają. O, jest jeszcze jedna i kolejna. Tą mogę troszeczkę przyciąć, żeby nie miała tych suszonych dużych elementów. Ale zobaczcie, mam już kolejną palmę i znowu zawijam. Zawijam wokół tej obręczy. Tutaj zaraz przymocuję. O, mam drut. Zrobię sobie tak kilka sztuk i zaraz wracam do Was, będziemy dalej dekorować. Słuchajcie, mógłbym nawet powiedzieć, że już jest gotowe. Ciekawe, co byście na to powiedzieli. Czy przyzwyczajeni jesteście do tego, żeby moje prace wyglądały w ten sposób? Może tak, a może nie. Ja nie jestem na to jeszcze gotów, więc dodam kolejne elementy. Mam taką bazę z tej palmy kejur, która wystaje w różne strony i tak naprawdę nie ma to formy żadnego wianka, ale też takie modne wianki teraz, które są, one też są lekko bezforemne. Ja jednak postaram się zrobić tak, żeby może miał formę i był takim modnym wiankiem. Zobaczcie, już dodałem troszeczkę tego zatrwianu i kolejne elementy, które będę dodawał, będę już raczej naklejał. Specjalnie wziąłem tą obręcz taką szerszą, żeby mieć do czego doklejać, ale nie znowu jakąś ogromną, jak na przykład ze słomy, żeby nie zajmowała, ten korpus nie zajmował mi bardzo dużo elementów i miejsca dodatkowo. Zobaczcie, teraz będę już tą suszoną hortensję prosto z ogrodu wklejał w różne miejsca, tak troszeczkę, żeby przysłonić ten cały korpus, a na samym końcu będę dodawał takie elementy, żeby złapać formę, czyli takie coś, co jest wystające gdzieś, żeby złapać tą formę i żeby ta forma była lekko wiankowa, a nie taka bezforemna. Klej oczywiście na gorąco.
Nakładam na dany element, który chcę przyklejać i delikatnie wkładam pomiędzy tą konstrukcję, którą już tutaj wykonałem. Ona nam zespoli te kolejne elementy i kolejne, ale tak dodaję ją, żeby lekko przysłaniać już te duże przestrzenie, które gdzieś tutaj się pojawiły. Zobaczcie, kolejny sposób na to, aby wykorzystać suszoną hortensję prosto z ogrodu. Czyli ile nam daje możliwości taka hortensja. Oczywiście ona się będzie lekko kruszyć i suszyć, ale jak już skończymy i nie będziemy tego dotykać, to z pewnością będzie wyglądać fantastycznie i fenomenalnie na tym całym wianku. Takie dokładanie tych elementów oczywiście zawsze długo trwa, ale to też jest moim celem, aby pokazać Wam, że zrobienie takiej pracy to nie jest rachu, ciachu i już raz, dwa, trzy, trzy minuty, chociaż u mnie w pracy zazwyczaj pracuje się z dużym tempem i generalnie dużo więcej czasu na to nie ma. Ale tutaj chcę Wam to pokazać tak bardziej powoli, żebyście zobaczyli, co można i jak można robić. Zobaczcie, wklejam w różne strony. Tak naprawdę nie ograniczam się, że wklejam tylko w jedną stronę. Tu jest troszeczkę za duży ten element, więc muszę go lekko ściąć. On jest generalnie jeszcze nie wklejony, tylko przymocowany, ale zobaczcie, dodaję go w różne strony i oczywiście już w tym momencie mam ustalone, gdzie jest ta główna moja strona, gdzie jest przód całego tego wianka. Troszeczkę ta statika już mi będzie tutaj grać tą formą, więc już będę ją gdzieś wystawiał, żeby tworzyła fajną tutaj tą formę. Oczywiście można na takim wianku zrobić ten rozkład elementów nierównomierny. Można zrobić taki, że jest gdzieś brosza, że na przykład tu na razie nie podnoszę, bo jeszcze są nieprzymocowane, że tu będzie gdzieś brosza i to będzie cięższe, a można też równomiernie rozłożyć te elementy. Ja za chwilę zobaczę, jak będzie to grało, czy faktycznie damy tutaj jakiś mocniejszy punkt, wyciągniemy resztę gdzieś tutaj w koło, a tylko faktycznie ta brosza będzie jedna. Mam tu przygotowanych jeszcze tych klasycznych bożonarodzeniowych dodatków. Ja użyję bombkę w tą stronę. Wyciągam jej tą zawieszkę i zobaczcie, chcę jej użyć tak troszeczkę inaczej. Dodaję ją w tą stronę. Pewnie już znacie ten sposób, tą metodę, bo ja już na swoich filmach pokazywałem z pewnością.
Moi drodzy, doklejam i doklejam. W zasadzie to na razie wszystkiego jest za mało. Chcę dokleić tutaj jeszcze więcej elementów i troszeczkę muszę poukładać tą palmę kejur. Dodatkowo może jeszcze jaką kolejną dam i taką potnę, żeby dodać takie wystające elementy. Ale zobaczcie, cały korpus już jest gdzieś zaznaczony. Wszystko właściwie wklejane klejem na gorąco. Mam tutaj pomarańcze suszone, które ostatnio są bardzo, bardzo w cenie, więc jeśli wiecie, jak robić takie pomarańcze suszone i tak, żeby nie czerniały, to koniecznie piszcie. Może wspólnie się nauczymy czegoś nowego, bo one oczywiście wiadomo, jak się je suszy, ale później czernieją troszeczkę. Dodaję taki, to będzie taki stricte klasyczny wianek na Boże Narodzenie, znaczy klasyczny, nie klasyczny, bo będzie boho, ale z takimi dodatkami bardzo klasycznymi, czyli z czerwoną bombką lub bańką, w zależności od tego, w jakim mieście jesteśmy, z pomarańczem suszonym i z takimi różnymi elementami suszonymi jako dodatki. Doklejam. Myślę, że jeszcze chwilę mi to zajmie. Ja już to robię przynajmniej z 15 minut, ale już musiałem zacząć coś mówić, bo Zola już zaczął narzekać, że nic nie robimy, więc troszeczkę opowiem. Zaraz znowu zacznę robić i wracam już większą częścią dopracowanego tego wianka. Dodaję, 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 jak to zwykle bywa w takich pracach, w takich wiankach. Nie wiadomo kiedy przestać, ale jeszcze mam tutaj trochę pomarańczy. Kochani, co wy byście dali jeszcze do takiego wianka? Zapytałem o to przed chwilą Zolę i powiedział, no jak? Wianek świąteczny bez cynamonu? No więc mam, przyniosłem. Jeszcze świeży, pachnący, naprawdę świetnie, świetnie pachnie, więc dodam ten cynamon i to już będzie taki zupełnie klasyczny wianek w dodatki, klasycznie świąteczny. Doklejam, zobaczcie, doklejam głębiej, doklejam troszeczkę pod spód. One oczywiście muszą się tutaj skleić dobrze. I dodaję jeszcze tych pomarańczy troszeczkę połamanych, bo chcę je tak nie żeby stanowiły mi taką bardzo dużą przestrzeń, tylko właśnie taki delikatny akcent kolorystyczny. I tych cynamonów też dodam więcej, bo przecież jakbym dodał tylko jeden, to by powiedział, że tak biednie.
A chcemy, żeby było jednak na bogato. Boho, ale na bogato. Zobaczcie, cynamony świetnie się łamią. Jeżeli macie takie suszone, to super wypełnią i naprawdę dadzą takiego ekstra świątecznego zapachu. Ja tutaj już prawie kończę. Oczywiście, jeśli macie ochotę zrobić taki wianek, to nie ma najmniejszego problemu, możecie sobie pozyskać taki materiał, ale jeśli nie macie czasu, a chcecie mieć taki wianek, to koniecznie możecie wejść do mojego sklepu, link macie w opisie i tam taki wianek już można w tym momencie zamówić. Jego zaletą jest to, że się nie osypie, bo jest zrobiony z suszonych elementów, nie ma tutaj żadnej jodły, świerku, ani takich świeżych elementów i doskonale będzie wyglądał już niedługo na waszych drzwiach. Ja kończę i za chwilę pokażemy wam już finał. Chyba skończyłem, kochani, chociaż trwało to i trwało i trwało, już myślałem, że nie dam rady, ale nadszedł ten czas, mogę zamienić jesienny wianek na wianek bożonarodzeniowy. I zaraz to właśnie zrobię. Już dekorację zmieniamy. Zakładam Boże Narodzenie. Mam nadzieję, że się utrzyma, nie spadnie. Brawo. Delikatny wianek w stylu boho na Boże Narodzenie, nadający się właściwie na większość drzwi, nad kominek, na ścianę i do wielu, wielu różnych miejsc. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Koniecznie kciuk w górę i zapraszam na kolejne filmy z serii Bożego Narodzenia.